O, co u licha? O! Co to było?
Pały mnie gonią, ja mam ich w dupie. Ja żyję tym, co ja wyłupię.
Cześć wszystkim. Zrobiłam sobie nowy awatar, żeby było bardziej świątecznie.
Słyszałeś o muchomorku?
O muchomorku?
Tak, o muchomorku.
Tak.
Ogłoszenia parafialne na początek. Dziękuję bardzo za już ponad dwa tysiące subskrypcji. Naprawdę to wspaniałe. Zwłaszcza, że całe życie myślałam, że jestem nieśmiesznym gumofilcem, który absolutnie nikogo nie bawi. I nagle kompletnie z dupy okazuje się, że jednak kogoś tam bawię. To wzruszające. To jest również dla mnie dumą i powodem do radości. Mój kanał można już wspierać i porobiłam takie fajne emotki i plakietki.
Jest bardzo fajnie, było bardzo, fa bardzo fajne.
Dosyć tego pierdolenia, przechodzimy do materiału. Film postanowiłam podzielić na dwie części ze względu na nawał rzeczy, jakie chcę wam pokazać, więc od razu mówię, że kolejny odcinek ciekawostkowy również macie zagwarantowany z krwi i wina. Dziś opowiem wam co nieco o Tesza Mutna, Regisie, krainie baśni i troszkę też o Sianie. Na początku zaczniemy od końca, od szczegółów zakończenia dodatku. Jestem przekonana, że nie tylko ja żywię straszliwą awersję do jaśnie panującej Anarietty, co między wierszami oznacza, że postać ta jest mistrzowsko napisana. I właśnie a propos niej mam mały detal. Macie tutaj jednocześnie pokazane dwie możliwości zakończeń. Jeśli się dobrze przyjrzycie, będziecie w stanie dostrzec, że górny kryształek w spince naszej księżnej ma różne kolory w zależności od naszych wyborów. Czerwony, jeśli siostry się godzą, i niebieski, kiedy plan Siany się spełnia. W ogóle to dajcie mi znać, co sądzicie o klątwie Czarnego Słońca, bo to bardzo ciekawy temat. Według mnie sama klątwa była zwyczajną bójdą. Okrucieństwo, jakie przypisuje się dziewczynkom urodzonym w niekorzystnym okresie, było spowodowane wyobcowaniem, przypinaniem łatki i kurewsko złym traktowaniem. Ktoś całe życie na was dybie, bo na przykład nie podobacie się jakimś starym próchnom, które doradzają władyce, czekają na najmniejszy zły ruch. Jakie byłoby wasze zachowanie? Potem owszem, kwestia naszej indywidualnej moralności, czy dochodzi do jakiejkolwiek zemsty. Owszem, jest też ta sprawa, że psychopatą można się urodzić. Owszem, są też ludzie, którzy mimo podłego środowiska stają się jedynie zgorzkniali, a w środku są niezwykle ciepli. Za przykład dajmy sobie Yennefer. Pomimo że Syanna jednak w bardzo durny sposób postanowiła sobie przypomnieć, czytaj zaszantażowała Dettlaffa, by ten po kolei usuwał konkretne osoby, nie zapominajmy, że te osoby były winne jej cierpieniu. I nie, oczywiście nie mówię o Anarietcie, tylko o śmiałkach, błyszczących zbrojach na białych rumakach, o kimś, kto miał jej z założenia bronić. Życie bywa bardzo ironiczne, czyż nie? Świat Wiedźmina nie jest czarno-biały, to gargantuiczne spektrum szarości i dzięki temu mogę swobodnie powiedzieć, że dla mnie Syanna jest super postacią. Ironiczna, sarkastyczna, cyniczna, zabawna. Wszystko na miejscu. Mimo to zakończenie, w którym ginie z rąk Dettlaffa, jest dla mnie najlepsze. Regis nie jest skazany na banicję wśród swoich, a jego przyjaciel, na którym mu aż tak zależało, żyje i żałuje, że nie ma innej możliwości, by we trójkę przeżyli. A się rozgadałam jak zwykle, a miałam tylko powiedzieć, co znaczy imię Renawet. W starszej mowie znaczy to dosłownie dziecko królowej, królewskie dziecko. Więc wszyscy ci, którzy coś tam ogarniają z sagi, już pewnie mieli spoiler, słysząc to imię. Poza tym u książęcego kamerariusa na wejściu wisi wielki portret rodziny książęcej, na którym możemy zobaczyć malutką Syannę razem z sercem Toussaint. Jest jeszcze ten pamflet w stodole przy Kuroliszku, który krótko mówiąc nawołuje do rewolucji, bo to Sylwia Anna jest prawowitą następczynią, a nie Anna Henrietta. Przechodzimy wreszcie do serca dzisiejszego odcinka, czyli zadań, w których mamy do czynienia z Regisem. Przede wszystkim zaczniemy od tego, że sama aranżacja spotkania się z nim na cmentarzu jest według mnie silnym nawiązaniem do książek, bo w Chrzescie Ognia właśnie w nekropolii Regisa poznajemy. I tam też raczy nas wytworami z Mandragory.
Słuchaj, mam na dziś wieczór taki plan. Chcę się upić, porządnie, i kupię dużo paluszków z kurczaka. Jak chcesz, to się z tobą z przyjemnością nawalę. Chodź się nawalimy.
Jakby co, to przetłumaczyłam napis na drzwiach jego krypty, jest to niestety jakiś szajs bez znaczenia. Zawiodłam się. Co fajniejsze natomiast, do samej krypty możemy wejść jeszcze zanim go w ogóle spotkamy po raz pierwszy w opuszczonym magazynie, co Geralt nawet skomentuje.
Ktoś tu mieszka. Ktoś albo coś.
Możemy znaleźć tam kilka dokumentów, na przykład jego biografię spisaną przez Jaskra, czy też przepis na jakiś fajny odwar. Najbardziej poruszający jest jednak jego pamiętnik zatytułowany Moja ostatnia myśl przed snem.
Napiłbym się świeżo utoczonej krwi niemowlęcia. Wiem, że nie mogę, ale mam nadzieję, że jej aksamitny smak mi się przyśni. Staram się żyć jak człowiek, a to sprawia, że przestaję się dobrze czuć, zarówno wśród ludzi, jak i wśród swoich. Możliwe, że popełniłem wielki błąd. Zawsze chciałem to napisać. Jestem bardzo zmęczony i pierdolę to wszystko. Ludzie nie myślą o teraźniejszości. Zwykle wspominają dawne czasy albo martwią się o przyszłość. Nie rozumiem tego. Mam wrażenie, że mój przyjaciel Dettlaff umrze. Jest mi smutno. Doskonale widać, jak empatyczną postacią jest Regis i co tak naprawdę czuje. Jej serce mi się kraje, jeśli nadchodzi moment, w którym musimy zakończyć męki Dettlaffa. Ja po prostu nie mogę. A propos rzeczy, których wykonanie dosłownie łamie mnie kołem, jest trzeci sposób rozwiązania problemu Marleny. Kobiety objętej klątwą pana Łyżeczki.
A teraz zajmiemy się tobą.
Możemy ją odczarować, bądź zabić, albo zostawić w spokoju. Zasiadając z nią do stołu, wybieramy zły sposób rozwiązania klątwy. Wicht ucieka, gdzie pieprz rośnie. Pojawiają się dwie opcje. Udać się od razu do Regisa z wywarem oraz pójść tropem Wichta. Druga opcja skończy się rzecz jasna walką z Marleną. Możemy ją tak zostawić wśród tych łyżeczek na zawsze. Możemy też przyjść tu w każdej chwili, skrócić jej męki. Nie wiem też, czy może być coś straszniejszego niż skowyt Marleny po jej ubiciu. I jeszcze dopowiem, że słowa klątwy wyryte na ścianach domu faktycznie nimi są, a nie jakimś generycznym jebać niziołki. Chcę na szybko wspomnieć o jednej rzeczy, mianowicie o tym symbolu. Jest on niewątpliwie związany z alchemią, tak zwany obieg materii. Poprawcie mnie, jeśli źle mówię. W internecie widziałam też zdania, że może on symbolizować również koniunkcję sfer, ale to tylko luźna myśl, nic pewnego. Co mnie natomiast zastanowiło, to to, że na pakcie pomiędzy O'Dimem a Olgierdem również ten symbol jest zawarty. Czy traktować go wówczas jako przemijanie i odnowę? Zwyczajnie po ludzku nie wiem. Jest jeszcze sprawa pierścienia Dettlaffa. Regis niby go zakłada, ale nagle potem go nie ma. Po powrocie Sesza Mutna go ma, a potem znów nie ma. Na liście komend określany jest jako pierścień ludzkości. I również tam nie zauważyłam, żeby skrypt wywołał go więcej niż raz właśnie po powrocie Stesza Mutna. W zadaniu Leży Bestii musimy zbadać nietuzinkowy dom Dettlaffa. Najważniejsze w tym miejscu są dwa dowody. List od szantażystów i kartki z nazwiskami. I tak, tak, dialogi pomiędzy Geraltem i Regisem różnią się w zależności, co podniesiemy pierwsze. Ale ciekawsze jest to, że jeśli przybliżymy sobie te karteczki, to tutaj napisana jest Anna Henrietta.
No jak byk to widać, nawet jeśli nie ogarniacie głagolicy. W sumie to w tym momencie każda z tych kartek ma na sobie jedno i to samo nazwisko. Dopiero chwilę potem są już na nich rzeczywiste nazwiska rycerzy, których Dettlaff musiał się pozbyć. Przy okazji Herold też ma taką olbrzymią karteczkę z imieniem Anarietty. Bo tak, on pierwszy wiedział, kto będzie ostatnią ofiarą, a nikogo nie ostrzegł. Bardzo możliwe też, że przeoczyliście opcjonalną rozmowę z Regisem. Pojawia się ona zaraz po tym, jak wyjdziemy z budynku.
Nie chcę, żebyś pomyślał, że nie cieszę się z twojego towarzystwa. Jest wręcz przeciwnie, ale...
Tak wiem. Dettlaff nie przyjdzie tak długo, jak tu jestem. Ale pięć minut nie zrobi mu chyba wielkiej różnicy.
Masz rację. Niepotrzebnie cię pośpieszam. Chciałeś o coś spytać.
W sumie zapomniałem spytać, skąd wy się znacie z Dettlaffem?
Hmm. To e, trochę wstydliwe.
Zamieniam się w słuch.
Hmm. Jak wiesz, miałem za szczenięcych lat taki epizod, kiedy nadużywałem krwi. W kręgach wampirzej młodzieży byłem, nie chwaląc się, dość popularny, poznawałem wiele osób. Jedną z nich był właśnie Dettlaff. Ale nasze drogi szybko się rozeszły. Widzisz, Dettlaff uznał rozrywki naszej smarkaterii, czyli całe to straszenie bab w formie nietoperza albo wysysanie krwi na wyścigi za głupie. Miał rację oczywiście, co zrozumiałem dopiero później.
Wybacz, ale zupełnie nie potrafię sobie wyobrazić ciebie jako wampirzego bon vivanta.
Jak wiesz, żyjemy bardzo długo. Mamy więc wiele czasu, żeby się zmienić. I bogom niech będą dzięki.
Tak się zastanawiam, co jeśli Dettlaff nie przyjdzie?
Przyjdzie.
Ech, jak to jest, że jak chcę zwięzłej odpowiedzi, dajesz mi akademicki wykład. Ale kiedy akurat zależy mi właśnie na odpowiedzi wyczerpującej, ograniczasz się do półsłówek.
Już tłumaczę. Otóż kiedy mowa o faktach, sprawach namacalnych, rzeczywiście staram się wysławiać precyzyjnie i jak najszerzej. Natomiast kiedy poruszamy sprawy łączące się z intuicją czy wampirzym savoir-vivre, faktycznie pozwalam sobie na zwięzłe wypowiedzi, bowiem najdłuższy nawet wywód nie pozwoli na satysfakcjonujące wytłumaczenie zagadnienia interlokutorowi.
Powtarzam zatem, Dettlaff przyjdzie. Prędzej czy później.
Zauważyłam też tę torbę. Wydała mi się jakaś znajoma i nagle takie, o kurde, to przecież torba Regisa. Zdjął ją, żeby mu było wygodniej. Co za szczegół. Ja zdaję sobie sprawę, jakimi pierdołami ja się zachwycam. Ja zdaję sobie sprawę. Pora na to, o co tak bardzo mnie prosiliście. Tesza mutna. Niestety, nawet ja nie odkryłam tutaj nic nietuzinkowego, ale bardzo chętnie opowiem wam tym mniej wtajemniczonym moim językiem. Co tutaj się odpierdalało? Pierwsze arcydzieło, na jakie natrafiamy, zatytułowane Hodowla trzody ludzkiej, prawi o tym, jaki jest minimalny byt, który trzeba zapewnić ludziom, by posoka z nich była palce lizać. Cały ten kazus bardzo przywodzi mi na myśl to, jak ludzie traktują choćby kury. Mamy chów ekologiczny, wolny wybieg, chów ściółkowy i chów klatkowy. I nie muszę mówić, że ostatni, który wymieniłam, to istne skurwysyństwo. A wampiry postanowiły sobie, że postąpią podobnie z ludźmi. Miejsce do spania, trochę wody i żarcia, a i o rozmnażanie nie byli zmartwieni, twierdząc, że jeśli przemiesza się kobiety z mężczyznami, pomimo kryzysowych warunków, baby się na hemoglobinę będą się i tak robić. Przejdźmy do drugiego arcydzieła. Ludzie z chowu klatkowego i wolnego wybiegu. Tutaj autor prawi z kolei o profitach hodowania owej trzody w wyżej wymieniony sposób. Worki na czerwoną ciecz stają się mniej agresywne, a tym samym mniej kłopotliwe, dzięki właśnie trzymaniu w takich warunkach. Dalej nakreśla konkretne przymioty hodowli klatkowej i wolnego wybiegu. Różnią się raptem tym, że ci klatkowi są cały czas w niewoli i robią pod siebie, jak kury. W wypadku wolnego wybiegu zakładane były wioski, których mieszkańców następnie uzależniało się psychicznie od właściciela poprzez, cytując, zagwarantowanie mu bezpieczeństwa oraz stałego dopływu wysokogatunkowej karmy. Najprościej mówiąc, syndrom sztokholmski. Najlepszym przykładem takiej hodowli jest sierociniec Oriany. Wampirzyca utrzymywała sieroty, karmiąc je słodyczami, dając złudne poczucie opieki i bezpieczeństwa. Miała taką piwniczkę z winem, powiedzmy. Trzecim dokumentem jest stenogram rozmowy z istotą niższą. Kim jesteś? Nazywam się Alex Biscon. Dlaczego twoja skóra cała drga? Boję się, panie. Boisz się? Nie rozumiem. Nie wiesz, co to strach, panie? Nie, opanowałem wasz język, ale niektóre pojęcia są mi obce. Co to jest strach? To jest takie uczucie, które niszczy wszystkie inne uczucia. Opanowuje głowę i serce. Co ty powiesz? A ja myślałem, że takim uczuciem jest ból. W moim laboratorium prowadziłem badania na ludziach i odkryłem, że matka poddana odpowiednim bodźcom jest w stanie zapomnieć o swoim dziecku, myśląc tylko o tym, żeby ból zniknął. Czyżby strach był podobny do bólu?
Nie, ból rządzi ciałem, a strach rodzi się w sercu. A tak, to bardzo ciekawe, co mówisz. Myślę, że będę musiał przebadać w laboratorium twoje serce. Jak to przebadać? Zwyczajnie. Wyjąć je i poddać gruntownym badaniom. Ależ, panie, ja, ja wtedy umrę. Tak, wasza śmiertelność jest dla mnie wielką niedogodnością. Ale przecież to nie ja stworzyłem wasz gatunek i nie ja jestem odpowiedzialny za jego nadzwyczajną kruchość. Regis wspomina, że symbolem jego klanu i Dettlaffa jest odcięta, zakrwawiona ręka. Zupełnie przypadkowo w wizji spowodowanej przez pogłos widzimy, jak Dettlaff odcina sobie właśnie rękę. Co ciekawe, zaraz potem, a nim udamy się do Pucybuta, pod młynem Delacroix czeka na nas małe zadanie. Spotykamy tam ludzi, którzy próbują wykraść z niego mąkę. Po ich pokonaniu na samej górze możemy zbadać miejsce, w którym Dettlaff zabił rycerza.
Krew. Ale nie tylko ludzka. Czyli to tutaj Dettlaff stracił rękę. I tutaj poćwiartował Delacroix. To z pewnością było miejsce zbrodni. Ale wiele więcej się tu nie dowiem.
Poranek krainy baśni. Nie będę wam pokazywać wszędzie wałkowanego kupska, bo szkoda na takie rzeczy i mojego, i waszego czasu. Po kolei zatem. Możecie zbierać sobie czterolistną kończynę. Te świecące ogniki to czarne biedronki. Na prawo od wejścia do krainy baśni jest wioska skrzatów.
Gapisz mi się na bebech? Nie.
Spod domu babci wystają nogi w czerwonych portkach. Po wleceniu pod tekstury okazuje się, że leży tam wywinięty N P C w śpiulkolocie. Obok dziewczynki z towarem jest zaczarowane zwierciadło, z którego możemy zebrać odłamki. Możemy zjeść sobie zatrute jabłuszko, jak prawdziwa księżniczka. Złote jajo, które otrzymujemy w nagrodę od gąski Balbinki za uratowanie jej przed Rumcajsem, możemy zjeść, dzięki czemu otrzymamy jeden punkt umiejętności. Zjedzcie je teraz, bo po wyjściu z krainy wszystko, co jest dziełem iluzji, znika z naszego inwentarza. A zamki, które możemy zauważyć w oddali, są zwykłymi ziemniaczanymi teksturami, mającymi zapełnić horyzont. Giganta z chmurowego zamku możemy zabić na strzała. Jeśli absolutnie nie macie refleksu do takich rzeczy jak ja, poczekajcie, aż trafi go piorun. Baba Jaga jest babą cmentarną, tak samo jak panie lasu i tak samo jak one je dzieci. Hmm. Poza tym stoi tutaj taka statua, zupełnie identyczna, tak jak na krzywuchowych moczarach. Pod taflą jeziorka niedaleko domku babci znajduje się zatopiona łódka, a w niej zapiski. Ich autor opisuje, jak zaklęcie, dzięki któremu stworzono krainę, powoli się wypaczało, a mieszkańcy popadali w obłęd, wzajemnie pozbawiając się życia.
I ostatnie. Na jednym z mostów zaatakuje nas Archespor. W jego okolicy leżeć będzie krasnolud, z którego wyrasta taka jakby sadzonka małego Archespora. Jest to odwołanie do bajki Kwiat Paproci, potraktowanej dosłownie. Chcę wam troszkę o tym opowiedzieć, bo mnie ten easter egg akurat dotyka bardzo osobiście. Jak byłam mała, dostałam na gwiazdkę taką książkę polskich bajek i innego rodzaju mitów. I tam właśnie była ta o kwiecie paproci. Jak mnie to przeraziło jako dzieciaka, nawet sobie nie wyobrażacie. W skrócie, Typo usłyszał od starszych, że w noc świętojańską może znaleźć kwiatek, który spełnia życzenia. I on tak kilka lat go szukał, szukał, aż znalazł. Zażyczył sobie oczywiście pieniędzy, majątku i innych takich, bo był z bardzo biednej rodziny. Kwiatek spełnił życzenie, ale zagroził, że jeśli z kimkolwiek się tym podzieli, to to straci. Chłopak oczywiście miał wyjebane w rodzinę, korzystał przecież z luksusów i wpływów. Żył sobie jak jaśnie pan. Po iluś tam latach dopiero zaczęło gryźć go sumienie, żeby może odwiedzić rodzinę, podzielić się z nimi. Cóż, miłość do hajsidła jednak wygrała i dalej miał rodzinę kompletnie w dupie. I tak z każdym rokiem wzrastającej w nim pychy, ten kwiat paproci coraz bardziej ukorzeniał się w jego sercu. Jak się to skończyło? Ano tym, że już dawno wszyscy pomarli, zanim on się ogarnął. Jeszcze na koniec chciałam wam pokazać, że faktycznie robiąc save'a w krainie baśni i rozpoczynając z niego nową grę plus, płotka będzie jednorożcem. Zajebiste, polecam, jedenaście na dziesięć.
Jedziemy zarobić kurwa dolary, monety, szykle kurwa. Lewa strona, prawa strona.
Pozdrawiam moich wspierających. Wpadajcie na mojego Instagrama, jakbyście nie wiedzieli, że istnieje. Trzymajcie się i cześć.
Do widzenia. Sayonara. Do widzenia.